Odniosłem kontuzję i tam nie za bardzo mogłem poświęcić się drugiej swojej pasji, którą są sztuki walki, więc sobie siedziałem i rysowałem. Stąd niewielki format tych obrazów, bo z unieruchomioną nogą <laughs> ciężko jest pracować. W każdym razie bardzo postarałem się tak na swoją korzyść przekuć ten dodatkowy czas, który zyskałem, prawda, można to tak ująć, w wyniku tej kontuzji i zrobić coś konstruktywnego z tym. No i po prostu myślę, że wyrzuciłem trochę z głowy różnych skojarzeń, myśli takich luźnych i oto efekt. No. A wyszło trochę złośliwie, trochę satyrycznie i no mam nadzieję, że wam się spodoba.
No, zachęcamy do oglądania i do.
Tak.
Doklejać widownię. Dasz radę?